Witam serdecznie na kanale Centurion. Parę słów do Was, którzy oglądacie ten kanał, którzy oglądacie i subskrybujecie, bo taka możliwość istnieje. No, chciałbym powiedzieć tak, że przede wszystkim cieszę się Waszą radością, przynajmniej niektórych, którzy to wyrazili, prawda? No bo niektórzy, którzy nie wyrazili, też się mogą cieszyć, ale ja o tym nie wiem. Dlatego zawsze zachęcałem do budujących komentarzy pod filmami dotyczące no, samego filmu, tematu, czy może propozycji, które często składacie. No i tu bym chciał powiedzieć, że film miał być z lasu, ale niestety taką pracę mam, że no, gonią obowiązki. Czekajcie momencik, bo muszę wyłączyć coś. Gonią, że tak powiem, obowiązki różne, kwadratowe i podłużne. Cieszę się też, że z jakimś tam entuzjazmem z wczorajszych trzech filmów na kanale spodobała, spodobała Wam się opcja pokazu noży ESI. No, już były pokazywane, nieraz były, prawda, odpakowywane, odpaczkowywane, jak mawiał kiedyś w komentarzach Marcin Szypulski. Pozdrawiam Cię, Marcinie, serdecznie. E, e, I tak, wiadomo, że YouTube to nie jest jedyny serwis społecznościowy, tak to nazwijmy, za pomocą którego można się porozumiewać, ale są też różne Facebooki, WhatsAppy, Messengery i tak dalej.
Maile, o, ja dostaję od no, sporej liczby Was gdzieś tam prywatne wiadomości co do filmu, nie? Nie wiem, jaka jest przyczyna, że na przykład nie chcecie zamieścić pod filmem, ale szanuję to. Niemniej jednak tutaj chciałem taki temat poruszyć, bo dzisiaj też właśnie użytkownik pewien zapytał: Centurionie, czy taki nóż, czy taki nóż, prawda? Czyli tak, jakie noże wybrać, prawda? Tutaj yy, kiedyś możecie na kanale poszukać, jeżeli mi się uda znaleźć, to podlinkuję, jak nie zapomnę. Yy, mit, mityczny nóż do lasu, czyli taki uniwersal. Yy, jak trzymam S I pięć na przykład, wam powiem, po prostu nie ma lepszego noża na świecie. Ale jak w danej chwili trzymam na przykład yy, Condora Hudson Bay, to mówię, o, nie ma lepszego noża na świecie. A jak czasami mam fazę na Ontario, jak to zauważył obleśny i zapuszczony, pozdrawiam Cię, Damianie, serdecznie, no to powiem tak, dwie rzeczy. Centurion, jak, jak Ty byś wybrał, Centurionie? Kochani, to są takie trochę nietrafione pytania, to nie znaczy, że coś z Wami jest nie tak, tylko yy, po prostu ludzie mają taką manierę, taki zwyczaj zapytania, no bo skoro jakiś tam mm, jakiś kredyt zaufania daje temu, który tam na obrazku coś mówi, ba, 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 że tak powiem, coś tam pokazał, porobił, yy, no to tutaj występuje taka, że tak powiem, jakby, yy, no niektórzy to nazywają, nie wiem, czy autorytet, czy coś, chociaż ja nie zmierzam, mówię, nie wspinam się nigdy na piedestały, ponieważ, proszę Ciebie, proszę Was, może tak być, że piedestał okaże się cokołem, a z cokołu można łatwo spaść. Ja wolę być szary. Nawet maila mam, Centurion szary, małpka gmail kropka com, co nie, co nie jest tajemnicą żadną. Drogi e, leśny druhu, tak to nazwę, jeżeli chcesz kupić sobie nóż, sprawić, no to nie jest całkiem niezasadne nie zapytać się na przykład takiego Centuriona czy kogo innego, jaki nóż wybrać, e, ale chodzi o to, że każdy ma swoją dłoń, prawda? Każdy nożyk ma swoją specyfikację, e, że tak powiem. E, no i nawet, e, tak podam prosty przykład. E, jak weźmiemy nóż, to chyba najbliższe takie porównanie jest. E, S I sześć, ja go tutaj mam gdzieś jeszcze pod ręką.
O, właśnie. Nie chce mi się tam gdzieś do szafy szukać Ontario S siedem, to one są praktycznie, można by powiedzieć, takie same. No, tylko tyle, że Ontario ma, że tak powiem, okładki mikartowe ciut grubsze, bardziej przypominające grubość okładek S I pięć. Pokażę Wam, żebyście mogli porównać, że widać różnicę. I tak. No oczywiście Ontario S, Ontario się, Rat, Rat siedem ma też właśnie tą podcinkę na palec lub finger choil. No i cóż, jeżeli ktoś jest po prostu typowym użytkownikiem rzeczywistości leśnej, jak ja to lubię mówić, sam ukułem ten wzrot i jestem z niego dumny. Jak niektórzy się chwalą, to i ja się też pochwalę. E, śmieję się tak, taka autoironia. Jeżeli jesteś po prostu użytkownikiem, no bo są ludzie, którzy po prostu niekoniecznie ciągnie ich taki klimat, prawda, że bushcraft, prawda, no bo idą sobie po prostu na spacer z żoną w dżinsach do lasu, nie mają pojęcia o tym i o tamtym, o czym my mamy pojęcie, a my mamy taką fazę często, że musimy założyć jakiś ciuch sobie leśny, bushcraftowy, na ogół jakiś demobil, prawda? No i ktoś na przykład ma jednego jakiegoś swojego, powiedzmy, upodobanego noża weterana, który mu wszystko robi i on tam się nie wgłębia, bo on po prostu woli sobie strugać patyki, tak jak powiedział kolega Przemek, yy, yy, że tak powiem, Stępniewicz, którego też pozdrawiam, yy, że dobre jest to wyjście do lasu, żeby chociaż wziąć, usiąść na pniu i zastrugać patyka na ołówek, że tak powiem. I to jest właśnie to, to jest ten klimat, który my lubimy. Ale przy tym wszystkim jest tak, że są na przykład gadżetomani. No ja też troszeczkę właśnie okazałem się takim. Niektórym idzie na przykład w jakieś tam kuchenki, kubeczki, no wszystko, co można zobaczyć sobie chociażby w sklepie laplander kropka p l, że tak powiem. A ja mam na przykład ukierunkowanie i parcie na noże, no i po prostu mam ich trochę. I tak pomyślałem, że będzie Wam bardzo miło, żeby zrobić taką prezentację jak z E S I. Tu już widzę, że następni się domagają o Kondora, następni o Ontario. No myślę, żeby to zrobić. Z Kondorem to będzie trudniej trochę, bo chyba będę musiał na części to podzielić. Z uwagi na okoliczność, że nie pomieszczą się do plecaka. A dwa, że Za długo bym nudził na antenie, że tak sobie pozwolę powiedzieć. Ale chcąc zapytać kogoś, jak ty uważasz, no to on powie, jak on uważa. To jest tak jak z udzielaniem komuś rady. Jeżeli ktoś jest prędki do mówienia, to musisz zrobić to, albo musisz zrobić tamto, albo zrób to lub zrób tamto, to ten ktoś pójdzie, ale nie wprowadzi tego w czyn w taki sposób, w jaki ty myślałeś, że będzie słuszny, bo na tobie się sprawdziło. Tak samo yy, właśnie no jest z tym, a Centurionie, a który nóż byś polecił? Ten czy ten? No i yy, moja, obiekt, moja obiektywna opinia to będzie czymś tak naprawdę, co yy, jest po prostu subiektywną, że tak powiem, o, opinią, bo przechodzi to przez yy, pryzmat moich y, odczuć, uczuć, y, że tak powiem, doznań emocjonalnych i tak dalej. Y, także tak to jakoś wygląda. No i cóż, y, chciałbym też bardzo podziękować, bo y, mówiłem na temat, y, pogadankę na temat zgryźliwości, ale nie miałem na myśli człowieczka, który gdzieś tam, mówię, jakieś rzeczy ponapisywał. Nie usunąłem tego, niech sobie będzie, yy, prawda, żeby był obalony mit, że ja tylko potakiewiczów yy, toleruję na kanale. No, yy, że tak powiem, yy, sam temat po prostu wyjaśnia takich ludzików, że tak powiem, którzy nie znają człowieka, a wydają o nim sądy yy, zbyt prędko. Chcieliby być szybcy niż yy, rzut nożem do celu. No, tak to właśnie jest. Warto być jak powolny walec drogowy, yy, który, że tak powiem, dokładnie temat rozwarstwi. O, i wtedy mamy czarno na białym. Także cóż, yy, chciałem po prostu Wam podziękować ogólnie. Żałuję, że nie z lasu, ale myślę, że jakoś wybaczycie mi. Yy, natomiast yy, pomysł, na który ja wpadłem i który Wam przypadł do gustu, no myślę, że będę chciał w jakiś sposób małymi kroczkami realizować. Tutaj moje ukłony serdeczne do szanownego pana Zawiszy Czarnego. Cierpliwości, yy, panie kolego, że tak sobie ujmę to. Cierpliwy kamień ugotuje, cierpliwy się doczeka, cierpliwy może pukać i będzie mu otworzone. Yy, Ja też mam radość i frajdę, że znowu po raz kolejny pokazuję Wam nożyk. Ja bym najchętniej je znowu po prostu popakował w paczki i bym po prostu zrobił re-unboxingi. Też byłby jakiś pomysł na kanał, nie? Tylko że niektórzy mogliby się zastanowić, czy Centurion nie potrzebuje specjalisty. Ale to taka autoironia z dozą poczucia humoru. Centurionowego oczywiście. No cóż, natomiast reasumując te kilka słów do Was, chciałbym to jakoś podsumować w ten sposób, że jeżeli chcesz, drogi kolego, droga koleżanko, yy, nożyk, to ustal po pierwsze, na jakim etapie jesteś w nożowaniu leśnym. Niektórzy zaczynają przygodę od takiego nożyka. Ja go bardzo lubię. To jest Mora Classic dwa. Dwie mam takie mory. Jedną dostałem w prezencie od Tomka Forysia, a pochewkę wykonał dla mnie dziadek Paweł, że tak powiem, ze swoim logo oczywiście. Chociaż akurat nie prosiłem go, ale niech będzie. To ta wersja jest zmodyfikowana przeze mnie, ponieważ jest, że tak powiem, pomalowana tak zwanym Coldoxem i jest to, że tak powiem, taka powłoka ochronna przed korozją. No, morka, prosta morka, tnie jak dzika. Ktoś kiedyś prosił, żeby zrobić prezentację Mory Garberg. Jak wiecie, występują dwie podstawowe wersje tego noża. To jest nierdzewka, czyli rękojeść odblaskowa koloru srebrnego, tak? No i Mora Garberg powleczona powłoką D L C, tak to się nazywa ta powłoka. Bardzo dobra moim zdaniem. Ja Morę Garberg noszę po prostu w moim plecaku. To jest plecak mój ucieczkowy, leśny. Mam jeszcze drugi, misiek, ale nie chcę mi się go szukać. Zacznij po prostu, drogi widzu, od prostych noży. A potem po prostu no, trzeba siedzieć troszeczkę, byle nie na forach, bo na forach to są sami najlepsi nożownicy, oni tak ci wszystko podoradzają, albo tak wszystko oplują, że po prostu ja się w takie rzeczy nie bawię. Ale y, można, możesz sobie wejść na takie y, sklepy jak Laplander, C Q B, Noże Świata, y, Bullshop y, i tam popatrzeć na różne noże, bo też jest zróżnicowanie cenowe. Jedna z niespodzianek takich w trakcie mojej dwuletniej blisko nieobecności w lesie Z powodów zdrowotnych i z powodów różnych kłopotów rodzinnych, które no już się domykają prawie, ale, ale, ale już mi pozwala to, żeby odzyskać, że tak powiem, kondycję tego kanału. To będę miał też taką niespodziankę, że zaprezentuję Wam całe zestawienie z zawartością e, e, wiernej repliki e, noża e, Rambo Pierwsza Krew. Także takie niespodzianki są też. W międzyczasie też nabyłem parę nożyków, ale nie robiłem unboxingów, po prostu nie miałem na to nastroju. Ale te też pojawią się na kanale w swoim czasie i bardzo miło będzie. No jak będę z kimś, no to wtedy się włączy kamerkę na kijek i ten ktoś będzie mógł to na mnie, to na twarz, to na nóż, to na ręce, to na kij i wtedy te filmy będą takie troszeczkę lepszej jakości, ale yy, tu chcę powiedzieć, że odwołując się do słów pani profesor, yy, która tak czuje, pozdrawiam Ciebie, Basiu, choć i tak dzisiaj mam być u Ciebie. No i y, drugiego człowieka, którego też cenię, poważam i szanuję, to jest kolegę Pawła Idzika. Y, pozdrawiam Ciebie, Pawle, serdecznie. No z Pawłem to my się tak znamy troszkę, y, nazwijmy to w cudzysłowie, z lekka po linii zawodowej, ale nie będę ujawniał, czym się Paweł zajmuje dokładnie, y, chociaż nie jest prawnikiem, ale występuje też na mojej grupie na Facebooku Alternatywy cztery, Nikodem Dyzma, łamane na Alternatywy cztery grupa. Ktoś chce może dołączyć, to śmiechu troszkę zazna. Dziękuję też, Pawle, że miałeś przyjemność wskazać tam ludzikowi, który powinien wylogować się z rzeczywistości naszej, że tak powiem, jeżeli nie chce oglądać kpiny, jaką ja jestem w jego oczach, że właśnie kanał Centurion jest taki, jaki jest. To nie jest kanał, że bushcraftowy, bo ja bym musiał robić specjalne ujęcia, montowania, jak nie odpali od pierwszej iskry, jak powiedział mi na Messengerze kolega Przemek, on wie, który Przemek. Zobaczcie takie kanały, które mają tam dziesiątki tysięcy subskrybentów, a ja lubię tak niszowo, tak po prostu, tak przy ognisku, że tak powiem, a nie na stadionie. Chociaż nie potępiam kolegów, prawda, bo na przykład no, znam tych ludzi. Znam Marcina Surowca, czyli bushcraftowego, chociaż ogólnie nie oglądam raczej jego filmów. No, inny kanał jest też E D C, No tam niekoniecznie, mówię, pozytywnie wpływają na mnie tamci koledzy, ale nie oznacza to, że muszę ich, prawda, opluwać czy nienawidzieć. Po prostu to nie to. Tam jeszcze jakiś tam kanał był Szpejtech, też kolega dużo tam o nożach się wypowiadał. Czasem tak było miło też posłuchać, ale nie ze wszystkim się zgadzałem, a poza tym ja jestem taki, że nie lubię podążać, tylko iść. A jeżeli ktoś idzie za mną, to mogę się odwrócić, jak Forrest Gump kiedyś na filmie i, i pytającym wyrazem twarzy zapytać, mówię, czemu za mną idziecie? Tu chodzi o to, że my wszyscy tu na tym kanale jesteśmy sobie gospodarzami, panami, każdy kanał Centurion jest jak ognisko, przy którym każdy może usiąść, ale obowiązują pewne zasady, wprawdzie niepisane, ale nasza struktura emocjonalna wyczuwa te zasady, prawda? I ja się cieszę, że to tak właśnie wygląda. I cóż, to tak oględnie. Także jak już powiedziałem A, to muszę powiedzieć i B, chociaż tak naprawdę powiedziałem najpierw E, bo E S I. Więc powinienem może alfabetycznie, może od Kondora powinienem zacząć, ale to by się tak ciągnęła ta seria, ciągnęła, a tak przynajmniej to chociaż weźmiecie, że tak powiem, będziecie w jakimś tam um, oczekiwaniu na te filmy. No i to chyba też jest takie e, miłe, jeżeli rzeczywiście Wam się to podoba, to, to mnie to bardzo cieszy. Skoro tak piszecie, komentarz też uskrzydla. Nie będę mówił, że nie jest mi miło, ja, jak ktoś napisze jakieś sympatyczne słowa. Nie chodzi o klakierstwo i, i, i potakiwanie, ale chodzi o to po prostu, że występuje zasada koleżeństwa. No bo nie możemy mówić zasada przyjaźni, bo nie jesteśmy przyjaciółmi w ścisłym tego słowa znaczeniu, bo przyjaciel to czym jest przyjaźń? Powinienem małą pogadankę mógłbym zrobić, ale dla mnie to jest prosta sprawa. Ja muszę kiedyś Ciebie zawieść, przyjacielu, a Ty musisz mi to wybaczyć. Ty musisz kiedyś mnie zawieść i ja muszę Tobie to wybaczyć. I tak ciągle. Dobry zaś aspekt przyjaźni jest taki, że robimy sobie małe niespodzianki, mówimy sobie miłe słowa, śmiejemy się z czegoś, dowcipkujemy, nawiązujemy więź taką, że po prostu wystarczy spojrzenie, jedno słowo i drugi już się śmieje. Także tak to jakoś wygląda. I właśnie ja chcę taką atmosferę kreować na kanale Centurion. No więc cóż, to wszystko z mojej strony, szanowni użytkownicy rzeczywistości leśnej, nożowej i jakiej tam jeszcze sobie wymyślicie. Mówił do Was Centurion, który się rozgadał. O, tak, taki, tak dla śmiechu. Także trzy, dwa, jeden, zero, stop.